Zakres specjalny.
Idąc do siebie.
Idąc do siebie.
Słuchowisko Janusza Domagalika. Słabizna.
Co?
No, ta brama. Słyszy pan, jak stęka? Zbudowana jest bez jednego gwoździa. Wszystkie łączenia są wiązane wikliną.
Wytrzyma. Będzie stękać, ale ustoi. Jak człowiek.
Stoi albo i nie. A dlaczego pan powiedział, jak człowiek?
Co? A, tak mi się jakoś powiedziało.
Tak mu się jakoś powiedziało. Dziwny gość. Dwa albo trzy dni pęta się po obozie, do nikogo słowa nie bąknął. Ktoś tam mówił, że przyjaciel komendanta. Niech będzie przyjaciel, jaka różnica. Nad czym ja się zastanawiam. Grunt, że mi się trafił. Mm.
Tam u was, y, wiesz, tam przy ognisku, kiedy komendant pokazywał mi, który z was pójdzie ze mną, wydawałeś mi się jakby trochę niższy.
Tak. No, jak się siedzi, to tak wygląda.
Wątpię, czy zdążymy przed burzą. O czym myślisz?
E,
Wiesz, mam znajomego malarza. Dlatego malarza, jeśli coś nie ma koloru, to w ogóle nie istnieje. Przynajmniej tak mówi.
a to dobry malarz?
Niezły. Czy ja wiem zresztą. Jemu samemu raz się zdaje, że jest bardzo dobry, a kiedy indziej, że bardzo zły.
Niech pan mi powie, taki malarz to właściwie po co maluje?
Po co? Po co maluje? No niby po to, żeby, żeby opowiedzieć innym, jak widzi świat. Ale ja myślę, że w gruncie rzeczy po to, żeby się dowiedzieć, jaki sam jest.
Czy każdy chce wiedzieć, jaki jest?
Chyba nie każdy.
A, ale lepiej wiedzieć, czy nie? Skąd można, skąd można się dowiedzieć? Od innych ludzi? Przecież oni wiedzą jeszcze mniej albo nic. Od samego siebie. Jeśli nie wiem, co zrobię za godzinę, co zrobię jutro, skąd mogę wiedzieć, jaki jestem? Człowiek robi jakiś krok i potem dziwi się. To ja zrobiłem. A, a potem robi drugi krok i mówi drugie zdanie i nagle już wie, że stało się coś, czego nie przewidział i, i może nawet wcale nie chciał.
Ten mój malarz to chyba byłby zdziwiony, że pytasz, czy lepiej wiedzieć, czy nie. Tak się właśnie zastanawiam, co on by ci odpowiedział.
Może po prostu powiedział, nie wiem.
Może. Ciekawe. Ciekawe, że są ludzie, którzy się nad tym zastanawiają, którzy nie mogą o tym nie myśleć. A innym wystarczy wiedzieć, która godzina i co jutro na obiad.
Pan ciągle o tym, jaki jestem.
Tak, ciągle o tym.
I myśli pan, że na takie pytanie można znaleźć odpowiedź?
Przecież każdy krok, jaki robimy, to część odpowiedzi.
Każdy? I dobry, i zły?
Tak, każdy. Nie uważasz?
Nie wiem. Dziwny gość. Po co mi to wszystko mówi? Niby go spytałem, ale on mi mówi tak, jakby sam sobie chciał coś wytłumaczyć. Przecież o mnie nie może nic wiedzieć, bo skąd? Nikt o mnie zupełnie nic nie wie. Bo to, co wiedzą, to nie jest prawda.
Właściwie jak daleko do tej stacji? Pięć kilometrów, dziesięć? Pociąg mam po pierwszej w nocy. Wiesz, teraz żałuję, nie powinienem się godzić, żebyś mnie odprowadzał. Droga w końcu prosta, trafiłbym sam.
No chodźmy, nie warto stawać, szkoda czasu. Coś bym, coś bym panu powiedział, ale jest jeszcze za wcześnie.
A kiedy będzie nie za wcześnie?
Tak przejdziemy połowę drogi. Albo, albo jak pan da słowo.
Jakie słowo?
Niech będzie. Tak mi się tylko powiedział. A nikomu nie wierzę. Już nawet nie wierzę sobie. Ale z panem zaryzykuję.
Szukasz punktu oparcia.
Nie dosłyszałem.
Nic, nic, tak mi się powiedziało. No, no to ryzykuj, jeżeli się zdecydowałeś.
Ja nie jestem tym chłopakiem, który miał pana odprowadzić na stację. Pierwszy raz idę tą drogą. Tamten śpi teraz spokojnie w namiocie, zadowolony, że mu się trafił zastępca. Zamieniłem się z nim. No i jak? Wraca pan.
Jedno zmartwienie mi odpadło. Narobiłem sobie wyrzuty, że zmarnujesz całą noc, że będziesz musiał czekać na stacji, aż się rozwidni. A potem wracać sam te sześć kilometrów. No i po zmartwieniu. Bo przecież ty... Ty nie wracasz do obozu.
Ja nie. A pan?
Też nie. Najwyżej pobłądzimy razem w tym lesie. Szkoda, że nie znasz drogi. Pewnie by ci się uciekało, bo... Bo przecież uciekasz, jeżeli dobrze zrozumiałem.
Można to i tak nazwać. Pan mi się wyraźnie trafił. Musiałbym sam pchać się po nocy w lesie.
A mogłeś przecież uciekać w dzień.
Nie. Dziś rano jeszcze nie wiedziałem, co będzie wieczorem. A jutro? Jutro byłoby już za późno. A zresztą nieważne. Grunt, że jedną trzecią drogi mamy już za sobą. Zaraz, tu gdzieś powinno być to odgałęzienie w lewo.
Odgałęzienie już było. Minęliśmy je przed chwilą.
Jak to? Dlaczego pan nic nie mówił?
<laughs> Chciałem ci pokazać, że gdybyś szedł teraz sam, to byś pobłądził.
No bo ja idę prawą stroną drogi, jest ciemno jak diabli. Mnie było trudniej zauważyć. Niepotrzebnie pan to zrobił.
A może rzeczywiście tobie trudniej. Słusznie, to nie był dobry żart. Tak sobie myślę, to jest jednak dziwne. No idziemy niby razem tą samą drogą, w tę samą stronę. I dla jednego jest to droga powrotu, a dla drugiego ucieczki. Każdego z nas ta droga zaprowadzi gdzie indziej.
Ja nie wiem, dokąd mnie zaprowadzi.
Tak naprawdę to ja też nie wiem. Chciałeś coś powiedzieć?
Nie.
A.
Zdawałeś.
Co się panu zdawało?
Pewno jeszcze nie wiesz, że, że nie można od siebie uciec. A chyba właśnie to usiłujesz robić.
Uwaga, o, minął pan rozwidlenie. Gdyby nie ja, teraz pan poszedłby złą drogą. A więc jeden do jednego.
Widocznie nawzajem jesteśmy sobie potrzebni. Jeden do jednego. Gramy dalej?
Nie. Pan dziwnie ze mną rozmawia. Ja nie mam o co grać.
Mylisz się. Twoja stawka jest chyba duża. Czemu stanąłeś?
Słyszy pan? Już coraz bliżej. Burza idzie prosto na nas. Chyba nie zdążymy.
To my idziemy w burzę. Ale mój znajomy malarz powiedziałby teraz tak. Dopóki nie widać błyskawic, burza nie ma koloru, a więc nie ma burzy. Mamy jeszcze trochę czasu.
A, a gdybyśmy nie zdążyli na pociąg, to co wtedy?
Nie wiem. Naprawdę już nie wiem.
Ten pociąg jest dla pana aż taki ważny. No, mógł pan przecież wyjść z obozu parę godzin wcześniej. Nie byłoby żadnego ryzyka.
Mogłem. To tak się ładnie mówi. Mogłem w ogóle tu nie przyjeżdżać. Na ten wasz obóz. Mogłem również wielu rzeczy nie zrobić, albo wiele innych zrobić. No, oczywiście mogłem. No i co z tego?
Rzeczywiście. Wiele rzeczy mogło wyglądać inaczej. Ale ważne jest, że idziemy teraz razem przez las. Zaraz nas złapie burza. Na stację pewno nie zdążymy i... O, o, ciemno jak diabli. Pan ma jakieś zmartwienie.
Można to i tak nazwać.
O, znowu rozwidlenie. Jeśli on się nie pomylił, ten pana przewodnik, którego zastępuje, powinniśmy znowu skręcić teraz w prawo.
Zaczynasz mieć wątpliwości?
Mamy jednak trochę szczęścia. Mamy. Szałas. O, fu.
Widzisz, można nawet usiąść.
Można. Ona się boi burzy. Tak kiedyś mówiła. Ale może tam nie będzie burzy. A ja czego się boję? Jak to nazwać? Przecież wiedziałem, co robię. I wtedy... I wtedy się chyba nie bałem. Więc dlaczego teraz? Może ja się boję tego, że już nigdy nie będę mógł być pewny siebie.
Coś bym ci powiedział. Ale to chyba za wcześnie.
Niech pan powie teraz. Jak przestanie padać, będziemy to już mieli za sobą.
Dobrze. Więc tak sobie właśnie myślę, że... że my chyba wcale już nie chcemy iść na stację. Co? A może nawet w ogóle od początku nie chcieliśmy tam iść?
No, ale przecież szliśmy. I bardzo nam zależało, żeby zdążyć na pociąg. Więc co takiego zaszło, że mielibyśmy teraz nie chcieć iść na stację?
Nie wiem. Tak sobie pomyślałem, minie deszcz i możemy zawrócić do naszego obozu. Powiemy, że pobłądziliśmy. Już. I to wszystko.
Pan, pan ma swoje sprawy, a ja mam swoje. To są zupełnie różne sprawy. Każdy z nas może iść w inną stronę. Nic nas nie łączy.
A droga, ta, którą razem przeszliśmy przez las, nie uważasz?
Dziwnie pan ze mną rozmawia. Niech pan powie, czy pan to wszystko mówi do mnie, czy właściwie do siebie samego?
I do ciebie, i do mojego znajomego malarza.
A co on może mieć z nami wspólnego?
No jednak mówisz z nami. Sam widzisz. A jeśli idzie o malarza, powiem ci o nim coś więcej. Tyle, co sam wiem.
On sobie nagle uświadomił, że znowu stoi na skrzyżowaniu. Parę godzin temu był już pewien, że wybrał właściwą drogę. Postanowił wracać na swoje stare miejsce, które dopiero co z trudem opuścił. I teraz widzi, że to, to nie jest dobra droga. Widzi, że nie ma powrotu w to miejsce i do tych ludzi, wśród których na pewno nie odnajdzie ani siebie, ani... Bo go tam już od dawna nie ma. Nie od tych kilku dni, podczas których był tu w waszym obozie, ale, ale od bardzo dawna. No nie można żyć z dala od samego siebie. I malarz teraz wie, że nie może tam wracać. Dlatego nie żałuje tego pociągu, na który już nie zdąży.
Rozumiem. Trochę rozumiem. Więc to jest ta pańska sprawa. Jest pan malarzem, który mówi, że jeśli coś nie ma koloru, to, to nie istnieje. Ale moja sprawa jest zupełnie inna.
Opowiesz?
Tą drogą, którą szliśmy, ja nie chciałem nigdzie wracać. Ja uciekałem.
Dokąd?
To trudno powiedzieć. Uciekałem z obozu, bo coś... Coś tam zrobiłem takiego, że, że musiałem uciec. Chciałem jechać do domu. To znaczy nie do domu, tylko do mojego miasta. Byłbym tam jutro przed południem.
I co byś zrobił?
Poszedłbym do biblioteki, gdzie jedna dziewczyna pracuje, tylko teraz podczas wakacji, bo zastępuje swoją matkę, która jest chora. Po- powiedziałbym jej, nie spodziewałaś się mnie, ale jestem. Masz. Masz tu, tu jest dokładnie tyle, ile ci zginęło. Nie ja ci to wziąłem, ale ja to zwracam. Tak, tak bym powiedział i wyszedł. I już nigdy więcej nie chciałbym jej spotkać.
Dlaczego?
Bo, bo ona przestała mi wierzyć. Nie powiedziała tego wprost, ale wiedziałem, że ona mnie podejrzewa.
To musiała być dla ciebie bardzo ważna dziewczyna.
Tuż przed wyjazdem na ten obóz byłem u niej wieczorem w bibliotece. Oprócz nas były jeszcze ze dwie, trzy osoby. Kręcili się po czytelni, oglądali pisma. Wreszcie wyszli. Mieliśmy już gasić światło i zamykać bibliotekę, kiedy ona podeszła do stolika, otworzyła szufladę i, i powiedziała. Ktoś ukradł pieniądze. Ile było? Spytałem. Powiedziała, że dużo, na jutrzejszy zakup książek. Prawie trzy tysiące. Ale kto mógł ukraść? Przecież nikt nie podchodził do tego stolika. Ona milczała, patrząc na mnie jakoś tak dziwnie. I wtedy, i wtedy sobie nagle uświadomiłem, przecież to ja podchodziłem do tego stolika. Więcej, otwierałem szufladę, żeby schować do niej pióro. Ale żadnych pieniędzy nie wziąłem. No nawet ich nie widziałem.
Spytałeś, czy ciebie podejrzewa?
Nie. Nie. Patrzyłem na nią i wiedziałem, że tak jest. Ona sądziła, że ukradłem. I wtedy, właśnie wtedy nagle przyszła mi do głowy taka myśl. A jeśli ona kłamie? Jeśli nie było tu żadnych pieniędzy, może sama ukradła. Ale to była bezsensowna myśl. Ale jednak tak pomyślałem. No i w ten sposób w jednej chwili przekreśliliśmy nawzajem siebie w swoich własnych oczach. Stało się i już się nie dało odwołać. Wyszedłem z biblioteki. Rano miałem jechać na obóz. No i wyjechałem. To jest właśnie ta moja sprawa. Tym podejrzeniem ona mnie przekreśliła. A taki przekreślony to może już zrobić wszystko.
Kiedy?
No, wczoraj, dziś. No jeszcze przed tą burzą, jeszcze przed chwilą.
A teraz?
Może już pójdziemy. Przestało padać. Nie ma sensu tu siedzieć. Która jest godzina?
Jeżeli dobrze widzę, to minęła pierwsza. Zobacz jeszcze ty, ja poświecę.
Dwadzieścia po pierwszej.
Właśnie. Oddaj mi te pieniądze. Te, które dziś wieczorem ukradłeś z namiotu komendanta. Wiesz, ile ich jest?
Nie liczyłem. Co mnie to obchodzi ile? Parę tysięcy. Wziąłem wszystkie, które były w kieszeni plecaka. Więc pan wiedział, że pieniądze zginęły.
A zauważyliśmy ich brak po ognisku, a wasz komendant nie chciał robić alarmu w nocy, chciał to załatwić rano. Tam było osiem tysięcy.
Możliwe.
To chyba już pójdziemy, co? Przestało padać zupełnie.
Tak. Chyba pójdziemy. Z powrotem?
Z powrotem.
No. Mój przyjaciel malarz nie był dobrym malarzem. Twierdził, że nie istnieje to, co nie ma koloru. A teraz pojął, że czarny kolor to przecież jest kolor.
Ja nie jestem malarzem.
Ty mówiłeś, ona mnie przekreśliła, a człowiek przekreślony może już zrobić wszystko. Wszystko złe. No i postanowiłeś sam również przekreślić się, żeby jej pomóc. A to za wysoka cena. Coś, coś może bardzo boleć. Może nam życie chlapnąć w oczy czarną farbą. A jednak można z tym żyć. Człowiek ustoi. Tylko nie można żyć bez samego siebie.
Pan to znowu mówi nie tylko do mnie. Do malarza również.
Tak.
Teraz wiem, czego się bałem. Nie tego, że każą mi odpowiadać za to, co zrobiłem. Wiedziałem, że odszedłem od samego siebie. I czułem, czułem, że mogę się już nie odnaleźć. Tego się bałem. To był prawdziwy strach.
No i rozwidnia się. Jesteś zmęczony?
Nie. Nie. Ale myślę o tym, że nie wszystko zostało załatwione. Nie pomogłem. Nie wiem, co będzie z tą dziewczyną. Jak ona zwróci tamte pieniądze? Te, które jej zginęły. Jeśli ja panu teraz oddam te, które wczoraj wieczorem ukradłem z namiotu. Dlaczego pan nic nie mówi? Czy na to pytanie nie ma odpowiedzi?
Nie. Nie mam odpowiedzi. Gdybyś mógł, dałbyś jej te trzy tysiące. Gdybym ja mógł, też bym jej dał. No ale nie jesteśmy w stanie jej pomóc.
Więc zostawimy ją samą.
Tak.
U, widzisz? Wschodzi słońce. Wracają wszystkie kolory. A wśród nich i kolor czarny. Widzisz? Gdyby to wszystko działo się w bajce, na pewno teraz o świcie okazałoby się, że dziewczyna odnalazła tamte zagubione czy skradzione pieniądze, przeprosiłaby cię za swoje podejrzenia. Wszyscy odetchnęlibyśmy z ulgą i żyli długo i szczęśliwie. Ale to się nie dzieje w bajce.
Gdybym pana poprosił, ile mógłby pan mi dać pieniędzy? Nie pożyczyć, bo z czego oddam? Po, po prostu dać. Ze swoich.
Nic. O, albo z pięćset złotych. Tylko tyle mam, resztę muszę sobie zostawić na bilet.
Pięćset złotych. Zaraz, zaraz. Gdybym sprzedał mój rower, dostałbym tysiąc. To, to razem zaledwie połowa tego.
Czekaj, czekaj, ja coś ci powiem. Jeżeli nawet będziesz miał te półtora tysiąca od nas obu i dasz dziewczynie, ona może to zrozumieć tak. Ukradł mi trzy tysiące, ale ruszyło go sumienie i oddaje półtora. A jeśli już raz cię podejrzewała, może tę twoją pomoc uznać za dowód, że, że to ty ją okradłeś. Pomyślałeś o tym?
A, a gdybym, gdybym panu teraz powiedział, że, że w ogóle nie było całej tej dzisiejszej nocy i poprosił, żeby pan oddał mi z tych pieniędzy komendanta trzy tysiące złotych, co by pan zrobił?
Nie mogę ci ich dać. To przecież nie moje pieniądze, ani jego. Wiesz, ja mógłbym wyjąć z nich trzy tysiące, położyć tu obok na trawie i powiedzieć: jeśli chcesz, kradnij je po raz drugi, nie będę cię gonił. Jutro, pojutrze. I tak cię złapią.
Tak. A wiedziałem, że pan by właśnie tak zrobił. Znowu każe mi pan wybierać.
Bo my siebie odnajdujemy nie w nastrojach, nie w radości czy żalu, nie w litości. Odnajdujemy siebie w decyzjach. A przecież ty już sam zdecydowałeś. Wiem, że zdecydowałeś.
Aż tu słychać, jak ta wasza brama obozowa skrzypi. Mówiłeś, że zbudowana bez jednego gwoździa, ale wytrzymała burzę. Ustała.
Co pan powiedział?
<laughs> Nie, nic ważnego. No, co robimy? Już wiesz?
Tak. Teraz już wiem.